Je revois la ville en fête et en délire, suffoquant sous le soleil et sous la joie. Et j'entends dans la musique les cris, les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi.
Witam Was, jak pewnie wiecie, nazywam się Karol. To jest moja posiadłość. Jesteście pierwszą ekipą, której pozwoliłem tutaj przyjechać i nakręcić moje włości i właśnie tutaj witam Was.
Press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me with something. Like how me have 22 in a me something. Then I feel so forget the next thousand fool. Press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me with something. Like how me have 22 in a me something. Then I feel so forget the next thousand fool. Anytime you ready, put a wussy start war. See who no fi spread it out more from the style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy diggy.
Domek letniskowy, tutaj przyjeżdżam sobie w weekendy oraz tam na wakacje sobie. No, gram w golfa, jak widzicie. Mam pełno tutaj pomników fajnych, to jest mój ziom ten. Ziom guma i ten, tu jest basenik, tak.
Go now, wussy sit down and I watch your man a live. Watch your man a own now who a roll big. Sit down and a plan fi come put.
Chodźmy tutaj przez moje pokoje, widzimy bardzo piękne płaskorzeźby. I tu zleciłem to za duże pieniądze, prawda? To nie były małe pieniądze.
Dobrze, dobrze.
I tutaj przyjmuję sobie teraz obecnie różne dziewczyny. Jest fajnie i jest bardzo zabawnie czasami, momentami. Imprezy liczne tu organizuję, tak. I bardzo fajnie. Dużo mnie to kosztuje utrzymanie tego, ale co zrobić, wycieczki przyjeżdżają i jest dobrze, prawda?
Ale no właśnie.
Interes się kręci, tak, interes się kręci.
No i tak ma być.
My style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy diggy.
Tutaj może krótko opiszę tą salę, to jest moje łóżko, tutaj śpię i nie tylko. Tak, no i to by było na tyle tutaj. Tutaj sobie siedzę rano, czytam gazetę, jem croissanty, przeglądam dział sportowy. No, przejdźmy do następnej sali. O, tutaj widzicie moją plazmę, tutaj oglądam mecze wszystkie i jest fajnie.
Tutaj jest mój pokój majsterkowicza, jak widzicie są rusztowania i sobie tu majsterkuję, przykręcam różne śrubki i rzeźbię w drewnie. Jest ogólnie tutaj spędzam dużo czasu, bo lubię sobie na ścianach przywiesić jakąś małą płaskorzeźbę na przykład sobie. Tu jest mój pokój, właśnie jak widzicie sama nazwa wskazuje, tutaj śpię sobie i czasami gram w karty z kolegami, najczęściej w Makao. To jest sypialnia mojej żony, tutaj sypiamy sobie na przykład taki dzień jak dzisiaj, wtorek, bo co drugi sypiamy tu, a czasami na podłodze i też jest fajnie. No, jak widzicie jest tu wiele fajnych rzeczy. Sam robiłem. Ja i moja ekipa, tu różne sytuacje, na przykład tutaj widzimy, graliśmy w kręgle i drużyna przeciwna musiała złożyć nam hołd, bo wygraliśmy. Tam widzimy lekką utarczkę w barze, no niestety. A tutaj balet u mnie zorganizowałem, no i byłem królem oczywiście parkietu, więc no koronują mnie i ja, moja żona oczywiście, bo z nią mnie tańczę i też, no i to wszystko. Tutaj za mną widzicie właśnie mój ogrodzik. I jest daleko tam ostatni basenik, bo czasami lubię się oddalić, żeby nikt nie patrzył z okien. Tutaj robię sobie pranie, no wieszamy tutaj, pierzemy w tych fontanienkach. Potem się suszą na tych kolumnach, no i ogólnie normalnie tu wisi pełno sznurków i klamerek, ale zdjęliśmy, żebyście ładnie mieli widoki. No i idziemy dalej. Tutaj jesteśmy na moim boisku, widzicie dwie brameczki. Tutaj jest szatnia, tu się przebieramy. Widzicie tu też chłopaków z mojej ekipy piłkarskiej, sobie pykamy razem. Jest fajnie, dosyć dobry grunt. Jak się wywalisz, to jest no rana, ale co zrobić, no takie czasy, nie? I tutaj słupeczki piękne, wyznaczone granice przez drzeweczka i jest okej.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal. Tout Ça m'est bien égal, non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, car ma vie, car mes joies, aujourd'hui, ça commence avec toi.
Witam was dzisiaj, jesteśmy na Ambonie, tutaj sobie stąd strzelam. Tu widzimy moje boisko z góry. Jest wiele moich budynków tutaj. No ogólnie jest pięknie, jak widzicie. I może przejdźmy dalej.
No, dzień dobry, witam na lekcji historii. Tutaj w wieży Eiffla. Opowiem wam dzisiaj o budowie tego dziwnego tutaj budynku, wieży, kit wie, co to jest. I tutaj Karol teraz nam opowie. Tutaj jest mój kolega Karol. Karol jest bardzo dobry, znany z tego, że on tutaj w ogóle, jego dziadek to budował.
Ja tu stawiałem, nitowałem i w ogóle tu na tym prześle.
Tak.
A mój dziadek już tu.
Tak. I ja chcę jeszcze dodać, że ja byłem pierwszy, który zamontował tutaj ubikację i ta ubikacja umieściła się tutaj.
Tak, tutaj, pamiętajcie, tu ubikacja Mirona z pisuarem, wszystko jest, papier jest zawsze.
Tak. Tak, tak. Tak, dokładnie. Nawet dokładnie papier toaletowy to jest w ogóle, to jest, no dokładnie.
Zawsze jest. Formule nie ma, a tu zawsze jest.
Formuła 1, jakiś syfny, normalnie hotel.
Oprócz błękitnego
Tu telewizor, oczywiście babci nie ma gdzie kłaść, musimy tutaj wieszać jeszcze. Tu proszę, dziura zrobiona. Oczywiście przez nas, bo grało się w piłkę. Pokoik 3 metry na 3,5. Tu mamy umywalkę taką ala umywalka. Jak mamy utrzymać po prostu porządek, jak w ogóle szafy nie ma, przepraszam, ja bardzo. No oprócz tego, że syf, Sodoma i Gomora, to nic ciekawego normalnie, nie?
No dokładnie.
A tu zawsze jest. Dowożą w kosmos papier.